Cześć wojownicy, Filip Fran Wiszniewski dla PolishFighters Info. Moim dzisiejszym gościem jest tak naprawdę sprawca całego zamieszania przed galą KrwawySport 4, Artur Smarzyński. Witam serdecznie.
Sprawca, jest jeszcze Bartosz Chyrek, który też tutaj macza paluchami, więc ja mam połowę roboty.
Na początku zapytam Cię przede wszystkim, nie mamy za bardzo czasu, żeby prześledzić całą kartę. Ona jutro gdzieś ten kunszt jej się uwydatni.
Mogę ci przewinąć od góry do dołu kartę po kolei, nie ma problemu.
Okej. Ja tylko chciałem zapytać, czy były jakieś problemy, jeśli chodzi o przetasowanie, bo wiadomo, często zdarzają się kontuzje, coś poszło nie po waszej myśli, czy cokolwiek możecie zdradzić na ten temat, bo też często organizator, kiedy coś wypada, to chce jakby to na przyszłość odłożyć.
Jasne, wiesz, to jest codzienność, jeśli chodzi o galę, czy to jak robimy pojedynki MMA, klasyczny K1 na innych galach, czy też robimy KrwawySport. Gołe pięści mają do siebie to, że troszeczkę zastępstwo, ale zupełnie nie mieliśmy z tym problemu, jeśli chodzi o aktualną galę. Myślę, że wszystkie pojedynki wyszły. Michał Wlazło, nasz sędzia, jeździ po Monciaku pięknie.
Zobaczymy go jutro.
Wiesz co, naprawdę ta karta ułożyła się bardzo fajnie. Jeśli chodzi o taki pierwszy jakby zmianę, ale ta zmiana była już od początku przygotowania karty praktycznie na świeżo. No to jest brak Patryka Szopy w karcie. Patryk Szopa miał u nas walczyć, ale po prostu kontuzja po poprzedniej gali i czas rekonwalescencji no nie pozwoliło, żeby już w sierpniu walczył. Wiem, że już wrócił na obroty, zaczyna już przygotowywać się i na pewno będzie gotowy być może już na następną galę. Patryk pozostaje w moich oczach dalej pierwszym pretendentem do pasa, bez względu na wynik tej walki o pas między Jędrzejem Durskim a Sebastianem Skiermańskim. No więc tutaj według mnie tak, Supa stoczył nas na trzy gale, które były dotychczas, stoczył dwa pojedynki, oba świetne, naprawdę jeden i drugi był chyba występem wieczoru, więc nie pozostaje nam nic innego, jak pozostawić dla niego drogę do pasa.
Czyli on jest pierwszy.
Czy go zdobędzie? Nie wiem, nie wiem, z kim zawalczy jeszcze, bo to może będzie Jędrzej Durski, może Sebastian Skiermański, wszystko okaże się jutro.
Zacznę tutaj jeszcze takim wysokim C. Chciałbym zapytać Cię o Twoje odczucia. Nie wiem, czy się z tym spotkałeś. Ja w internecie przeczytałem taką informację, że rynek jest przesycony, jeśli chodzi o sporty walki i pewne federacje takie jak KrwawySport upadną. Wy macie się dobrze, także jak odniesiesz się do tych słów i też Jakie są perspektywy dla was? Bo widzę, że tak naprawdę macie tutaj dwie mocne walki o pas, także wydaje się, że to wszystko idzie w dobrą stronę i wręcz przeciwnie do tych hejterów, wszystko idzie zgodnie z planem.
Kiedyś usłyszałem, że jak są hejterzy, znaczy, że jest dobrze. Ja bym się tego trzymał. Jesteśmy na fali wznoszącej. Myślę, że początki były trudniejsze. Myślę, że no, słabi już upadli. Albo upadną dopiero. Czy rynek gołych pięści jest przesycony? Ja myślę, że na ten moment chyba zostały z nami trzy organizacje. Walka na gołe pięści. Czy jest przesycony? Przesycony swego czasu był rynek MMA. To można...
Tak, ja jako całościowo traktuję i gołe pięści, i MMA.
Okej, wiesz co, ja myślę, że raczej kibice są głodni tego, żeby wrócić na dużą halę. Inaczej, może taka moda typowa na sporty walki w ogóle ma taką tendencję spadającą, bo był czas kilka lat temu jeszcze, no, że kluby były przepełnione. Powstawały nowe, teraz częściej gdzieś chyba, nie wiem, nie pamiętam, żeby gdzieś w tych mniejszych miejscowościach, po których się poruszam, powstawały nowe kluby sztuk walki. No ciężko mi jest powiedzieć, czy ten rynek upada. No na pewno jeśli chodzi o sztuki walki, organizację gal MMA, no to sytuacja polityczna może troszeczkę to zahamowała, ale czy to jest spadający? No nie zgodzę się.
Dobrze, to zapytam Cię jeszcze, w jakiej komitywie wy staracie się żyć z innymi federacjami i na czym polega gdzieś tutaj dobór na kartę walk zawodników, bo moim zdaniem, to jest moje zdanie, Kamil Janik bardzo ciekawa postać, która walczyła na gali Wotore. Stąd powtórzę, na czym polega ten dobór i czy właśnie nie ma jakichś takich ewentualnych problemów, że ktoś tutaj nie chce wypuścić swojego zawodnika?
Z tego, co mi wiadomo, to organizacja Wotore przestała istnieć, później była informacja, że jednak będzie istniała, ale tak naprawdę po tej informacji jednego dnia niewiele się później zdarzyło. Więc nie wiem, czy oni istnieją dalej, czy nie. Jeśli chodzi o Kamila, no to u nas na pewno walczy. Jeśli chodzi o inne organizacje, gołych pięści nie mamy raczej kontaktu ze sobą. Jest jedna organizacja, która bardzo nam robi pod górkę, stara się jak może i to tylko gdzie może. Ale my mamy to gdzieś, my żyjemy swoim nurtem, my robimy swoje, my działamy i tak naprawdę mamy ich w nosie. Ja powiem tobie szczerze, że ja uważam, że jak jesteśmy na takim małym podwórku stosunkowo, moglibyśmy wszyscy tutaj żyć dobrze, ale jeśli ktoś z kimś koty drze, no to dla mnie bez sensu. My żyjemy sobie swoim nurtem, idziemy sobie, robimy swoją organizację, mamy walki K1, ktoś tam ma MMA, ktoś tam ma jeszcze inną jakąś formułę. Jasne, ja myślę, że ten rynek jest na tyle spory, mamy Blisko 40-milionowy kraj, każdy gdzieś tam se znajdzie. Jak widać, my się wzmacniamy, to nie jest tak, że mamy, nie wiem, coraz gorszych zawodników, czy nasze gale wyglądają coraz gorzej, nie? Nasze gale, patrząc od tego na pierwszą, drugą, trzecią, no i to, co będzie jutro, czwarta edycja, no to jest tylko tendencja rosnąca, nie?
No ci zawodnicy z wami zostają, dochodzą do walk o pas, czyli to faktycznie muszę ci przyznać rację.
No zgadza się, tym bardziej, że wiesz, odeszliśmy od turniejów zupełnie, budujemy teraz jakby rankingi u tych zawodników. Zawodnicy u nas, niektórzy walczą któryś tam raz, robimy czwartą galę, Adam Curyło się pojawi trzeci raz w pojedynku, Sebastian Skiermański drugi raz, Jędrzej Druski drugi raz, Paweł Wróblewski, Paweł Świeczkowski kolejny raz u nas na karcie, także dziwne spostrzeżenia co niektórych, ale co mam sobie powiedzieć, my się rozwijamy, my chcemy być jak najwyżej, myślę, że jakąś tam inaczej, ktoś już o nas słyszał, nie jesteśmy zupełnie anonimowi, nie uważamy się za wielką potęgę, my po prostu robimy to, co lubimy, a jeśli z tego może wyjść fajny projekt, no to czemu nie?
Tak, no niektóre pytania też nie wynikają gdzieś tu z mojej inicjatywy, ale też o tym, co pisze się w internecie.
Nie, nie, nie.
Arturze, nie przedłużam. Jutro tak naprawdę klatka wszystko zweryfikuje. Myślę, że ta karta jest na tyle ciekawa, że zapraszamy do wykupu pay-per-view. Bilety jeszcze są?
Tak, jak wcześniej wspomniałem, mamy pulę też taką, nie dużą, ale mamy pulę, którą uruchomimy dopiero jutro na kasach, no bo chcemy też, żeby te wydarzenie miało szansę zobaczyć nie tylko lokalni tutaj nasi kibice, nie tylko kibice naszych zawodników, ale też turyści i tak dalej, żeby troszeczkę to się rozeszło po kraju, więc jakaś niewielka pula na pewno będzie uruchomiona jutro, a zaglądałem jakiś czas temu na eventim.pl, więc widzę, że nawet jeszcze całkiem niezłe miejsca na Eventimie zostały, więc jeszcze troszeczkę miejsc jest.
Także co, dziękuję Tobie za poświęcony czas. Zapraszamy Was do oglądania jutro gali Krwawy Sport. Dziękuję jeszcze raz za poświęcony czas i życzę
Jasne, do zobaczenia, do jutra.
wspaniałej gali, przepraszam.
<laughs> Tak, no i przede wszystkim mówię www.krwawy-sport.pl 1999, no naprawdę będzie się działo.
Dzięki.